Strona polska de facto nie ma dzisiaj szczególnych możliwości oddziaływania na przyszłość Nord Stream 2. Wydaje mi się, że takim podstawowym obszarem, w którym ewentualnie Polska będzie mogła w jakiś sposób oddziaływać, to byłoby ewentualne dołączenie do stołu rozmów, tych rozmów, o których się teraz spekuluje pomiędzy Stanami Zjednoczonymi, Niemcami, dotyczącymi Nord Stream 2. No to jednak nie jest w pełni zależne od nas. My w świetle zapewnień amerykańskiej administracji jako istotny sojusznik Stanów Zjednoczonych także powinniśmy uczestniczyć w tych konsultacjach. Nie wiemy oczywiście, ponieważ to są konsultacje prowadzone zakulisowo, my nie wiemy, czy i do jakiego stopnia Polska jest dzisiaj obecna przy tym stole rozmów. Jednak to jest ten jedyny i pośredni sposób oddziaływania dziś na Nord Stream 2 przez Polskę. Takiego bezpośredniego sposobu ja nie widzę. Skutków Nord Stream 2, oddania Nord Stream 2 do użytku możemy dopatrywać się na kilku płaszczyznach, zarówno tej politycznej, geopolitycznej, jak i biznesowej. Tak więc po pierwsze ewentualny sukces Nord Stream 2 będzie oznaczał to, że Ukraina straci swoje znaczenie tranzytowe. Tak więc możemy domniemywać, że z biegiem lat, w momencie, w którym Ukraina już nie będzie tym niezbędnym państwem, które jest konieczne, stabilność Ukrainy nie będzie już tak konieczna dlatego, by europejska gospodarka mogła funkcjonować, możemy domniemywać, że to zainteresowanie sprawą ukraińską gdzieś na zachodzie Europy będzie malało. Tak więc to jest pierwszy skutek. Drugim skutkiem jest oczywiście sam wpływ budowy Nord Stream 2, rozwoju projektu na stan relacji transatlantyckich i stan relacji w samej Unii Europejskiej. Tak więc tutaj ta sprawa jest oczywiście głęboko dzieląca sojuszników i taką też pozostanie, zarówno jeżeli dojdzie do fiaska budowy Nord Stream 2, możemy spodziewać się, że doprowadzi to do dodatkowych zatargów pomiędzy sojusznikami po obu stronach Atlantyku. Kolejnym skutkiem będzie także dodatkowe zacementowanie roli Rosjan jako głównych dostawców, dominujących dostawców gazu w regionie. Rosjanie zyskają dodatkową elastyczność i także będą mogli w większym stopniu tu oddziaływać na regionalny rynek gazu. Tak więc podsumowując, przyszłość Nord Stream 2 pozostaje niepewna i niezależnie od tego, czy Nord Stream 2 zostanie oddane w niedługim czasie do użytku, czy też w późniejszym, no będzie ten projekt niósł za sobą dalekosiężne konsekwencje, zarówno na płaszczyźnie politycznej, jak i biznesowej.